Siemano, nie idź, nie, siemano, nie idźcie do sklepu internetowego, tylko biegnijcie. Bo właśnie kupiła mi coś mama z sklepu internetowego i chcę wam to teraz pokazać. Pierwszy to jest takie, spo, takie spodnie i do tego jest taka koszulka z misiem i z kapturem. Rozumiecie, z kapturem! To jest moja taka pierwsza bluza z kapturem i ja kocham po prostu takie długie. Z takim misiem, o. Fajne. Następny to jest taki różowy komplet. O, takie dzwony Barbie. Nic nie mają, tylko naszywka. Żaba. I, i o, patrzcie. Jeszcze do tego różowego, do tych różowych spodni taka różowa bluza. I ostatni komplet, najlepszy po prostu. O, takie spodnie z panterką i do tego bluza z kapturem, rozumiecie? Bez rozpinania. O tak, o tak. I to jest bez rozpinania. I papa. Pa, pa, kocham was. Pozdrawiam. Moje motylki.